Siema, siema ludzie, jesteśmy dzisiaj na M C H C, tak jest. Chciałem wam zaprezentować, jak minął pierwszy dzień mojej gry na M C H C, czyli pokazać wam mojego Ender Chesta, no i jakie mam itemy po pierwszym starcie. Proszę, ja tutaj może podejdę do Ender Chesta, tutaj kopię mój serdeczny kolega D Maxi osiemdziesiąt jeden. Zobaczcie, tak prezentuje się mój Ender Chest. Mam, tutaj mam obsydian, bo ja taki Rumun jestem, lubię kopać obsa. Tutaj mamy trochę diaksów, trochę skóry, jakieś trzcinka, jakieś tutaj kompasiki, jakieś tutaj mieczyki, se, kilofik, no i secik. Tak się zaprezentował po prostu nasz start. Dlaczego mam żelaznego seta? Jak chyba, chyba każdy wie, na M C H C jest wyłączony na razie po prostu diaksowy set. Włączałem go o czternastej, więc prawdopodobnie pojawi się live może o czternastej, ale nic nie obiecuję. Z gildii. W jakiej gildii gram? O, o, teraz na razie gram w gildii oczywiście Nols. Bardzo ją pozdrawiam bardzo serdecznie. Bardzo miła gildia. To co, no może jeszcze na koniec tutaj mam koble-, kobleksy, to może wam otworzę, zobaczymy, jaki będzie drop. Tutaj też kolega widzę funy otwiera kobleksy. Dobra. To ja też otworzę kobleksy, nie będę gorszy. Trzymajcie kciuki, może coś fajnego dropnę. Jak będzie perełka, to będzie dobrze. Pierwszy. Diament jest dobrze, jest dobrze. Siarka, nie to tak kwart. Mm, słabe w miarę dropy, mogłoby być lepiej. Więc o, tutaj, tutaj wam zaprezentuję yy, zarąbistą obsydianiarkę. Tutaj cały czas coś tam ryje obsa, zaraz sprawdzę, kto teraz ryje. Oj, chyba nikt. A nie, jest tam ktoś chyba. A nie, to szkielet. No, jest nasz Murzyn, jest. Szatanix. On tutaj, on tutaj stałym klientem tutaj. Pozdrawiam cię, Szataniksa. Chodź, chodź, sojusz, sojusz. No i co? No to chyba tyle z tego vlogu. Yy, oczywiście niedługo się pojawi może mały, mały event na tym serwerku. To rozdałbym wam tu jakieś, nie wiem, koksy. Nie wiem. Yy, ja bym tutaj proponował, żebyście pod tym filmikiem wbili...
You were moved.
O, minęli gdzieś na teście, żebyście wbili po prostu dwadzieścia lajków. Wbijecie dwadzieścia lajków, to wam strzelę eventa, jak jeszcze chyba nigdy nie był. Więc tak. Więc to tyle chyba z dzisiejszego filmu. Tak, to, to będzie, to jest oczywiście nasz drugi dzień edycji. Yy, jutro pojawi się najprawdopodobniej drugi odcinek, właśnie z trzeci dzień M C, na M C H C z Gildią Nols. Yy, no i co? Dzięki ludziska za oglądanie tego filmu. Cześć na razie, do następnego. Nara!